Cześć, witam na kanale infouprawa. Aktualizacja sałat. Jest to już prawie koniec uprawy sałat. Może nie w tym sezonie, bo może jeszcze sobie jakąś rozsadę sałat kupię. Sam nie, nie będę robił, bo mi się nie chce. Zacznijmy od sałat, które są najgorsze. Tutaj jedna biedna, nic z niej nie będzie. Te dwie sałaty mają najwięcej cienia. Te dwie. Akuratnie ta jeszcze troszkę rośnie. Ma jakieś szanse, żeby jakiś w miarę rozmiar osiągnąć. Natomiast ta tam już raczej, raczej nie ma szans. Obie sałaty pewnie w przeciągu tam kilku dni zostaną zjedzone, czy tam tygodnia. Jeszcze mamy jedną sałatę. Taką gorszą. No ale już wygląda lepiej niż tamta, bo coś nią tutaj gryzie.